Ja swoje dzieciństwo spędziłam właściwie w moim życiu dwa miejsca mi się kojarzą, ponieważ urodziłam się na Dolnym Śląsku, w takiej pięknej miejscowości, która się nazywa Ząbkowice Śląskie. Natomiast i tam mieszkałam do 10 roku życia. Po 10 roku życia przeprowadziłam się wraz z rodzicami tak naprawdę w Bieszczady, do takiego pięknego miasteczka, które nazywa się Lesko, i tam właściwie spędziłam czas już do okresu dojrzałości, można powiedzieć. Jak byłam małą dziewczynką, to chyba tak jak wszyscy chciałam być wielką gwiazdą telewizyjną <laughs> i chciałam być gwiazdą wokalną. Aczkolwiek im byłam starsza, to jakby moja świadomość była coraz większa i pozbawiałam się złudzeń, że moje warunki głosowe absolutnie nie predestynują mnie nawet do tego, żeby w chórze śpiewać, więc jakby musiałam się pogodzić z tym, że gwiazdą wokalną nie będę. Natomiast kiedy już byłam rzeczywiście w liceum i trzeba było się dobrze zastanowić już nad wyborem, no to miałam pierwsze marzenia, żeby być prawnikiem. Z panią dyrektor, po której ja później przejęłam szkołę, prowadziłam pierwszą rozmowę kwalifikacyjną i musiałam się zaprezentować. Szukałam pracy i myślę, że argumentem, który zadecydował o tym, że ja tu dostałam w ogóle pracę, było to, że oprócz tego, że miałam kwalifikację nauczyciela, byłam instruktorem tańca, ponieważ ja obiecałam pani dyrektor, że jeżeli mnie tu zatrudni, to ja tu założę zespół taneczny. Tak, jest bezpieczny dla uczniów i myślę, że to jakby trzeba byłoby rozważać w dwóch aspektach. Jeden aspekt taki, czy sama w sobie szkoła jest bezpieczna, i drugi aspekt taki, czy my na tle innych szkół gwarantujemy uczniom bezpieczeństwo. I twierdzę i śmiem twierdzić, że w dwóch aspektach jakby odpowiedź moja jest pozytywna. Was uczniów, no tu nie ma innej odpowiedzi, no nie ma, naprawdę, bo to, co wszystko się, co bym jeszcze do tego mogła dorzucić? Mogłabym dorzucić jeszcze jedną rzecz, że mam świetne grono nauczycieli, gdzie rzeczywiście pracujemy zgodnie i w porozumieniu. To się też przekłada potem na rozwój.